Stare Siołkowice obchodzą w tym roku swoje 800-lecie. To także 140. rocznica Ochotniczej Straży Pożarnej. Uroczystości rozpoczęto uroczystą mszą świętą oraz korowodem.
Nasze ugrupowanie w Starych Siołkowicach zrzesza około 40 osób, w tym gdzieś członków honorowych, czyli tak naprawdę nie ma nas wiele w skali całej miejscowości. Wszyscy przychodzą tutaj z oddaniem, jest to dla nich pasja, jest to dla nich oderwanie się od życia codziennego, czyli jakieś takie hobby, takie powołanie.
To jest chluba i to jest, no jesteśmy tak zaszczyceni, że nasza jednostka jest jedną z niewielu jednostek, która ma tak długą i tak piękną tradycję.
Podczas wydarzenia odsłonięto pamiątkową tablicę przy rondzie, która przypominać będzie o długoletniej historii wsi. Sołectwo Stare Siołkowice to bardzo aktywna społeczność. Dbają o to, by wieś piękniała, ale także organizują wiele inicjatyw służących integracji mieszkańców.
Najpiękniejsza wieś, sieć najpiękniejszej wsi, bardzo aktywne sołectwo, stowarzyszenia, straż. Wielka radość całej miejscowości, że te organizacje tak potrafią ze sobą współpracować. No i dzisiejszy dzień jest efektem tej współpracy.
Ten rok dla sołectwa jest wyjątkowy. To trzy jubileusze, bo oprócz 800-lecia wsi i 140-lecia straży, pani sołtys mija 25 lat pełnienia funkcji.
Wiele się wydarzyło w Siołkowicach, wiele projektów realizowanych, ale przez tą przestrzeń 25 lat, można powiedzieć, na pewno nie stoiliśmy w miejscu. Wioska się rozwijała za przyczyną samorządu, województwa, powiatu i samych mieszkańców.
W obchodach uczestniczyli także potomkowie dawnych mieszkańców wsi, którzy przed laty wyemigrowali do Brazylii. Świętowanie trwało do późnych godzin wieczornych. Gwiazdą wieczoru był duet Dominika i Janusz Żyłka.